Jesteśmy w przepięknej gminie Poronin na Podhalu, w miejscowości Murzasichle, którą pamiętam z przed blisko pięćdziesięciu lat, jak przyjeżdżałem tutaj z rodzicami. A przed chwilą pani wójt uświadomiła mi, że szkoła, którą tutaj na nowo budujemy, można powiedzieć, wraz z gminą, państwo wraz z gminą buduje, pamięta jeszcze czasy Franciszka Józefa, czyli bardzo archaiczne z punktu widzenia systemu oświaty czasy. Więc podjęta została odpowiednia decyzja, żeby zbudować w krótkim terminie, szybko nową szkołę, nową szkołę oczekiwaną tutaj w miejscowości Murzasichle właściwie od dziesiątek lat. I bardzo się cieszę, że ta decyzja zapadła i akurat tak się zdarzyło, że przetarg został wygrany przez lokalnego przedsiębiorcę. A dodatkowo chcę powiedzieć, że zmieniamy układ komunikacyjny, remontujemy, modernizujemy, budujemy drogi tutaj na Podhalu jak w takim tempie i w takiej ilości, jakiej nie było, no chyba od dawna, delikatnie mówiąc. Droga chociażby od Rabki do Nowego Targu, której, jak mieszkańcy wiedzą, jeszcze kilka lat temu wcale nie miała być tutaj modernizowana, budowana. Ale to wszystko się dzieje tutaj na naszych oczach, bo przepiękne Podhale, jeden z najpiękniejszych polskich regionów, jest jednym z serc, bijących serc polskiej turystyki. I nie tylko turystyki. Tutaj rozwijają się bardzo pięknie różne sektory naszej gospodarki narodowej i dzięki temu, że tu w miejscowości Murzasichle będą, będzie budowana nowa szkoła, dzieci, młodzież będą mogli tutaj zostać. trzysta pięćdziesiąt dzieci i no, młodszej młodzieży już i młodzieży będzie tutaj się kształciło już wkrótce dzięki rządowemu programowi inwestycji lokalnych. Przekazujemy siedem milionów złotych na tę inwestycję i jesteśmy dumni z tego, że nowoczesna, energooszczędna szkoła o parametrach takich, jakie już dzisiaj naprawdę są godne dwudziestego pierwszego wieku, tutaj będzie powstawać, będzie służył, służyć tym mieszkańcom wspaniałej polskiej krainy, polskiego Podhala. No mam nadzieję, że kolejne dziesiątki lat, jeśli nie kolejne sto lat. Bardzo się cieszę, że udało się taką wspólną inwestycję finansować i wkrótce, myślę, w niedługim czasie będziemy mogli zobaczyć już otwieraną szkołę. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie premierze. Pani poseł, bardzo proszę.
Panie premierze, szanowni państwo, pięć lat temu do mojego biura poselskiego w Nowym Targu wkroczył pan Adam Pawlikowski, sołtys Murzasichla, a obecnie przewodniczący Rady Gminy Poronin. I powiedział krótko i węzłowato: panie poseł, nasza szkoła pamięta czasy Franciszka Józefa. Jest tak ciasno, że uczymy się na zmiany. Chcemy to przebudować, musimy się zmieścić na małej działce.
Najpierw chcemy zacząć budowę sali, hali sportowej, a potem szkoły. Mamy wszystko, mamy projekty, czy pani nam pomoże? No i ja oczywiście powiedziałam tak, bo proszę państwa, rolą posła jest nie tylko stanowienie prawa, ale także pomoc lokalnym y, wspólnotom. I dzięki tej pomocy stoi ta hala sportowa, która, którą państwo widzicie. trzy miliony dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych polskich, z których połowę gmina dostała z rządowego programu rozwoju szkolnej infrastruktury sportowej. W siedemnastym roku zostały te pieniądze przekazane gminie Poronin, a w dziewiętnastym roku otwieraliśmy halę sportową, która już jest w tej chwili wykorzystywana. I szanowni państwo, jestem głęboko przekonana, że energia, taka wielka chęć do pracy dla społeczności lokalnej tutejszych władz samorządowych sprawi, że za dwa lata spotkamy się na otwarciu tej nowej szkoły, na którą oczekują dzieci, na którą oczekują rodziny w gminie Poronin, w Murzasichlu, a w góralskich rodzinach, proszę państwa, dzieci są, mamy dla kogo się trudzić. Dlatego bardzo dziękuję za tę współpracę. Zawsze podkreślamy, pan premier zawsze to podkreśla, że konieczna jest współpraca wszystkich władz publicznych, i samorządowych, i rządowych, i ta współpraca przynosi najlepsze owoce i tę ofertę, tę wyciągniętą do samorządów rękę, te samorządy, które to podejmują, które korzystają z tego wsparcia, mogą się poszczycić takimi osiągnięciami jak gmina Poronin.